Witamy w kolejnej krótkiej minutowej prezentacji motocykli w Komis. Jest to Suzuki Intruder VL 125, rocznik 1999, przejechane 48 tysięcy, jeżdżony przez dziewczynę, nie posiadający tylnego siedzenia. W bardzo fajnym stanie technicznym, wizualnym również. Można znaleźć w tej części, gdzie tutaj nie ma tych osłon na tłumiku, delikatne rdzy, ale sam silniczek wygląda jest w takim stanie, chromy są ok, jakaś lekka przetarka. Fajnie to pracuje, szprychowe koła, fajny kolorek wiśniowy. No i tutaj mamy cenę 9000 zł do wzięcia. Tak jak mówię, jeździła tym dziewczyna, zadbany, wszystko jest tutaj sprawdzone. Fajnie, jakbyście zrobili sobie serwis olejowy przygotowujący do sezonu, 500 zł i gwarancja rozruchowa na 6 miesięcy udzielanego przez naszą firmę Husator i Serwis.